Cześć siemanko, dzisiaj właśnie wgrałem się taki moda. Taki mod, wam powiem, o Jezus, jak on się nazywał? Mickey Craft Furniture Mod. To jest taki pewny mod dodawanie mebli, tak jak DecoCraft. DecoCraft to jest taki fajny i tu mamy okna, tu mamy wszystko, tu mamy, o, nawet tutaj łóżka, nie łóżka, ale w Missile Craft Furniture Mod jest tego mniej. I zbudowałem się taki domek w naszym mieście, nie wiem, czy dodałem filmiki z App Store'a, jak zbuduję tamten sklep. Ale no dobra. Jest dobrze, że jest noc. Też właśnie lampy pokazuję. Piękne to nasze miasto na razie. I mam nadzieję, że Herobrine tutaj nie przyjdzie i nas nie zaczepi. <laughs> Herobrine chyba nie istnieje. Tak mi się wydaje, a to jakieś dziwne i co golem. Włazimy sobie do naszego domku. Najpierw mamy takie, bo tu mamy w naszym DokuCrafcie różne lampy. Mamy lampy takie, mamy różne kolory lamp. O Jezus. Lampy mamy różne. Mamy żywopłoty, ale żywopłota miałem dodać, nie dodałem takie. Więc dobra. Tu mamy taki źródeł z wodą. I jeżeli klikniemy na to, to nam woda wyskakuje. I możemy, nie wiem, do wiaderka przelać, ale... A tam znika woda. Bo woda... Już chyba jesteśmy na antenie. Jesteśmy. Więc dobra, tu mamy dzwonek do drzwi, który może dzwonić. A patrzcie. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja to słyszę. A i mam takie fajne kamyczki jeszcze, nie? Tutaj mamy, o, poczekajcie, coś mi się lecz. I tu mamy Welsona, nie? I Kaziu napisane, czyli moje przezwisko. I tu mamy szafki, które możemy korzystać. Tu mamy lampę. O, działającą oczywiście. I tu mamy godzinę, której jest godzina akurat 1, która? 19. Telewizor się, aha, telewizora nie można włączyć. Ale można chować się na przykład dirta w szafkach.
Właśnie, ja wam nie pokazałem. Tutaj jest taka do pocztówki. Tu można, w tej pocztówce, no, tu można chować wszystko. Tu można, nie wiem, list na przykład, że cześć, jestem wujkiem na przykład z Turcji, tak? I dobra. Tu mamy kanapę. I te kanapy możemy rozkładać na różne rzeczy. I tu można zrobić fotel. Oj, tu coś się coś taką jedną kanapę. Albo taką. Oj, poczekajcie. O, albo takie coś, nie? To jest różne. To mamy teraz laptopa. Komputer, sorry, nie laptopa. Taki stary komputer z lat 50., nie 50., 80. I tu mamy, możemy się wymieniać za szmaragdy. Jeżeli będziemy mieć jednego szmaragda, możemy tutaj sobie kupować różne rzeczy. To jest jakby Mine Bay, ale albo to jest eBay. eBay jest taka angielska, coś takiego, angielski ten, Allegro. I tam jest taki eBay, ale dodane mine jest. Tu mamy talerzyki, które chyba można kłaść, ale nie wiem nawet. Meat się weźmiemy, meat. A nawet nie wiem wam powiem, bo nie próbowałem tutaj. O, może. <laughs> Fajne naprawdę bardzo to jest, bo fajne. O, tu mamy rolety i możemy je zgasić, możemy tam. O, i tu mamy na przykład ognisko tutaj, o. Komin też jest taki. O, dobra, tu mamy szafki. I tutaj możemy zaraz wykorzystać. O, mamy nawet inną muzyczkę. To możemy przełączyć. O, i to była moja pierwsza muzyczka, kiedyś poznałem Minecrafta. Nie, to się nie włączmy. I dobra, i tu mamy albo tą. O, to. O, nie <laughs> wiem. I tu mamy piecyk. I tu możemy w tym piecyku, mikrofalówce, sorry. Nie wiem, czy to możemy. Nie wiem, to jest tutaj start jest jakieś, ale nie wiem, czy tutaj może. Ej, a to nie jest do tego? Ja tutaj nawet nie testowałem tych rzeczy, bo mi się nie chciało. Ale możemy... O Jezus. Zajączka, ale nie wiem, czy to jest w tej wersji. Właśnie chciałem barszcz. Chciałem do tych... O, tu jest, dobra, mamy królika. I chyba jeżeli...
Nie wiem, gdzie ta mikrofalówka jest. Tu możemy kłaść się, a i okapis działający, patrzcie. Oj, to nie działa akurat, ale time set day to time set day, czyli nie wiem. Time set bo wolę jakieś ciemno, bo jak na razie to przedstawienie. O, i tu mamy wiatr działający. Albo się zrobimy time set day. Tu mamy wiatr działający. Jeżeli się na niego klikniemy, no nam się wyłącza. No się wyłącza, ale nam działa. Dobra, tu mamy wodę, a nie, tu nic nie mamy. Tu może, aha, to piec, czyli na przykład coal. Bierzemy sobie takie coś. Coal, tak. I się podpieczemy mięsko. Mięsko sobie podpieczemy, bo czemu nie? I tu chyba, o nie wiem, gdzie tutaj, a tutaj się kładzie. A nie wiem. Nie wiem, dziwne to jest. A nie, no to problem. Nie. A, i się podpieka. O, a to jest takie te magiczne. To fajne. Myślę, że... O, i patrzcie, i oka się włączymy. I nam działa. I możemy się bawić. Pamiętajcie, że będą takie Minecraft prawdziwe życie. Też takie coś będzie. Jeżeli mi się uda załatwić coś z kolegą. Też będziemy z kolegami grać. Nie martwcie się, na pewno jak coś załatwię. I tu mamy... No i to się nam podpieka. Tu możemy na przykład się schować. Nie wiem, czy to się nam zamrozi. A tutaj możemy się chować różne rzeczy. I tu mamy lampki. Tu mamy lampki. Tak, jeżeli będą święta, to też, albo Sylwester, Sylwester nie. Jeżeli chyba i tu mamy, o, działającą lampę, nie działającą. No. I tutaj choinka, i tutaj choinkę no. Ej. No podpiekać. Lodówka ma takie charakterystyczne pewnie. O, tutaj sobie, oj, przeskoczymy, a nie, nie przeskoczymy. O. Dobra, włazimy sobie tutaj i tu przechodzimy do takiej pewnej modyfikacji. Bo tu jest telewizor i to fajne. Bo to można wieszać na ścianie, można go też położyć. Tu możemy różne takie rzeczy. Tylko z tyłu nic nie.
I to nie jest fajne. Ale możemy na przykład się roletę. Na przykład, bo tutaj te takie to dodałem, żeby... Bo o, i tu mam nawet zasłonięte. Ale to nic, roletę tak było. O. I tutaj na przykład nam się zapala. I dobra. I teraz, szkoda, że to nie działa. I tu mamy łazienkę pod kinem. Tu mamy zlew. Nie, zlewu nie ma. Więc ja to nazywam zlewem. Ale naprawdę zlewu nie ma. I to jest minus tego moda. Bo drukarka jest nawet. Nie wiem właśnie. To takie dziwne są te mody niektóre, bo że nie ma tego, nie? Tylko było to. Na przykład napiszę bathroom. Bad. No widzicie, nie ma takiego. Tutaj jest wanna. A, i tu mamy wannę. I tu możemy się położyć i możemy się wylegować. Tak jak w dekoracji, tak? I to najlepszy kibelek. Bo kibelek jest, że możemy się usiąść, ale jeżeli G naciśniemy, to pierdzimy. O, widzicie? Może jakąś muzykę kliknąć wytworzę z tego. Widzicie? I na przykład możemy... O, ale mi się chce srać. No to możemy się srać. O, to był pierd. No, ale naprawdę fajne są te mody niektóre, bo... A tu jeszcze kibel działający. Nie? A i tu jest... A i z drukarki da się to... Nie wiem, co tutaj się nawet... No, da się drukować. Tak mi się wydaje, tylko ja nie umiem. I na górze mamy to komin. Komin jest pozorny, tak jak na innych domkach. Tu mamy o, tu mamy tam. I mamy takie ładne, nie wiem co to jest, ale tu grill. Patrzcie, i tu, jeżeli, patrzcie, coś zawiedział. Jeżeli, o, widzicie, i patrzcie, możemy się skakać. Możemy się skakać. Widzicie? Naprawdę, ej, jak tak wylecimy w powietrze, oni mnie w orbitę. Oj, widzicie? Naprawdę fajne, fajne są te mody. Są o tyle fajne, że Naprawdę jest tyle dużo twórców, na razie dwóch znam twórców, co ma DecoCraft i ma Mr. Craft Furniture Mod. Mr. Craft, Mr. Craft, Mr. Crafting, nie wiem, jak to się czyta. I naprawdę fajne są, a właśnie prezenty. Bo jeżeli my prezent, tu, ej, ty, możemy tutaj schować nawet. Dobra. Święta. O. Tyle działających modów. Lubię bardzo DecoCrafta i Mr. Craft Furniture Mod, ale nie lubię takiego minusu. W DecoCrafcie nie ma działających rzeczy. To są tylko ozdobne rzeczy i tylko one potrafią nowe rzeczy potrafią. Nic. Tu mamy Landlust Furniture. To taki mod też bezsensowny, tutaj prawie nic ma. Tylko jest lustro, to ja tylko skorzystam z tych latarenek, łóżka, boileru. O, to jest też fajny i mirrora, i tylko te. A i te. No, jak buduję swój domek, to ja też lubię stare domki, bo mają swój klimat. I te dachy kiedyś były z siana. I takie robię właśnie niektóre domki. Tylko na razie nie ma. I naprawdę na w muzeum skorzystam z tego moda, z prawie wszystkich. No nie z wszystkich, prawie. Ale no, skorzystam z większości. Co nie mniejszości. Nie lubię, wam powiem, moda tego. Znaczy lubię. Może nie auto. Ale jeżeli postawimy auto, to ono już się rozgrobaci i jest dopiero, o, widzicie? Tak jak tu. O, widzicie? Postawiamy. O, a po tutaj, o, patrzcie, nawet ma animację te otwierania. Tylko to się samochód trzeba reperować, to też jest właśnie najgorsze, że maskę się otwiera. O, jak otwierać tą maskę? O! Tu krzesło nawet już nie ma. To fajne bardzo auto sobie wybrałem. Seat, Apple, poczekaj, jaka to jest firma? Unnu jakiś, Unnu, Unnu. Unnu, Dobra, to ja tyle. I ta firma będzie odludnuj. O, o. I tutaj nam ten i będziemy jeździć. Oj. I będziemy po tym jeździć. O, nawet rejestrację. No to ciekawe. No widzicie? Ty? Na gałką nie gałką? Co? Dali nam to. I dobra. No fajne są te mody, tylko czasami takie wiesz. A bo ja ten, dobra, opuszczony parking. Co by na to? Oj. No i świetnie. I się teraz nie da wyjść. Co nam to widzicie? No z auta to mi się nie styta. No widzicie? Bo trzeba go buchnąć. Bo buchnę to będzie jeszcze gorzej niż było. I tak będzie buchnięte. Mam nadzieję potem spalę. Nie, lepiej tego nie testować. Nie, lepiej nie. No ej, kupi aucie, no poczekajcie, bo TNT, jak ja nie skorzystam z TNT, to mnie naprawdę mnie nie pokorci. Naprawdę, ja wam mówię. Tak będzie buch. Nie wiem, które. I to wsadzić trzeba. I jedziemy. A, czyli zniszczyło się. Gdzie? Co to się tak kopać? Ale dobra. Mniejsza z tym. Ja to za ten, ja to zakopię. I naprawdę polecam wam mody do Craft, do waszego Minecrafta i Mystica Furniture Mod. Polecam wam wszystkie te... O Boże. Polecam wam wszystkie mody po prostu. Te, co wam dzisiaj zaoferowałem. Co wam dzisiaj zaprezentowałem. Ja wam je polecam.
Naprawdę. Więc liczcie, bo warto. To ponoć ma replay. Nie wiem, czy to replay. Wiecie, bo to tutaj te youtuber dzieciństwa. Trochę będę się zachowywała, jak on, będę też pokazywał mody. Więc wiecie. Też może ale no nieraz to tam, bo ja też czasami będę wam survival pokazywał. To bo może bywać, że będę wam pokazywał, bo ja nawet nie wiem, czy będę. Nie, może też będę, to będzie kanał o wszystkim. Tak. Nie wiem, Kapitan Mike PK, PL, to nie jest to samo, bo będzie fajny, różny, dużo rzeczy. I ten samochód to zreperuję za niedługo. Może mi się będzie chciało, bo to ze mną to bywa. I utopimy auto jedno. Kiedy utopimy? Bo lubię utopać. Utapiać, Jezus, jak to brzmi. Utopić auto. To bye bye. Oj. No tak się zrobiło z bye bye, że... Tak, bo ja się raz. A niech się nie tego gówna. To jest krzesła brak. Krzesła brak. Jak to usiąść tutaj? Nie wiem, jak tam trafił ten samochód, ale nieważne. Dobra, więc będę z sobą filmy te co postawiałem. Więc pa pa!